Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Jeżeli ktokolwiek z Państwa miał wątpliwości, że Kalisz nocą nie żyje, to dementuję. Czy to jest dobry pomysł, że miasto Kalisz organizuje takie imprezy jak kino letnie?
Doskonałe, świetnie, ludzie się tutaj spotykają i uważam, że to jest coś rewelacyjnego. Świetnie, tak, jak najbardziej.
Wiesz co, sam pomysł jest całkiem spoko.
Strzał w dziesiątkę moim zdaniem, rewelacja. Zobaczcie sami, jak jest pięknie na rynku, że po muzycznym naszym rynku, po koncertach nikt nie idzie do domu, wszyscy czekają na to, żeby zobaczyć Casablankę. Też strzał w dziesiątkę moim zdaniem, no bo jakby zacząć od klasyki, no to rewelacja.
Jest to bardzo ciekawy pomysł, nareszcie w końcu coś się dzieje w Kaliszu. Można coś w końcu robić w te soboty nudne.
Myślę, że jest to bardzo fajna inicjatywa. Ogólnie w ostatnim czasie zauważyłem, że w naszym mieście dosyć sporo się dzieje, bo jest to kolejny weekend, w którym tutaj w centrum miasta widzę tak dużo ludzi, których jednoczy jakaś inicjatywa.
No pewnie, kurde, to jest fajny pomysł. W wspólnotach, kurde, ta Kalisza wchodzi i ogląda film jakiś, no fajny.
Władzo miasta, więcej takich opcji. Młodzi ludzie stąd, młodzież, trochę starsi, prosimy o takie opcje coraz więcej, bo biznes nakręca biznes, rozrywka nakręca rozrywkę, więc let's get it on, motherfuckers.
A myślę, że kino letnie w Kaliszu jest dobrym pomysłem, bo no, jak wiadomo, w Kaliszu nic się nie dzieje, oprócz tego, że czasami postawią taki właśnie oto telebimik i coś można zrobić.
No jest bardzo dobrym pomysłem, bo w końcu coś się dzieje w Kaliszu, bo jak mieliśmy byłego prezydenta, to jest w ogóle masakra, nic się nie działo, a teraz jest coraz więcej akcji, jest bardzo dobrze.
No, to jest wspaniała sprawa, żeby się zintegrować tutaj ze znajomymi, w ogóle pooglądać super widowisko sceniczne i w ogóle. No, dalej powie moja tutaj koleżanka.
Tak, myślę, że to jest dobry pomysł, bo w końcu coś się zaczyna dziać w Kaliszu, a nie cały czas siedzimy w domach.
Kalisz ma taką duszę romantyczną w sobie. Wiesz, o co chodzi? To jest taka Wenecja, Wenecja, Paryż, Wenecja Wielkopolski, Paryż Polski. <laughs> You know what I'm saying.
Tak, bardzo dobre i bardzo nam miło zobaczyć w końcu, że są tu jacyś ludzie w tym mieście, bo dzięki temu możemy zobaczyć, że ktoś jest.
Co myślicie na temat kina letniego w Kaliszu? Czy to jest dobry pomysł, żeby to się organizowało?
Nie.
Dlaczego?
No bo po co to komu?
Myślę, że dobrze, że takie coś zorganizowaliśmy, bo jest co robić w wakacje, prawda? No, nie siedzimy w miejscu.
Uważam, że to bardzo dobry pomysł. Jak widać, przyciąga szerokie grono ludzi. Co miłe, widać, że są to ludzie zarówno młodzi, jak i starsi. Uważam, że właśnie w takich sytuacjach i w takich eventach można zauważyć, że właśnie nasze miasto żyje.
No dobrze, zaczęli coś robić w końcu, bo tak to nic się nigdy w Kaliszu nie działo.
A co myślicie o tym miejscu? Czy pod ratuszem to jest dobre miejsce na wyświetlanie takich filmów?
Tak, myślę, że tak, bo tu jest najwięcej miejsca, bo nie ma w Kaliszu gdzie zrobić takiej imprezy. Tu kolega opowie.
Generalnie tutaj jest najłatwiej ściągnąć ludzi, bo każdy przechodzi koło ratusza, to jest takie centrum życia. Tutaj ratusz, no, z martwym Kaliszem to jest, mimo że to jest martwe miasto, to miejsce najbardziej tutaj tętni.
Jak najbardziej. Uważam, że rynek trzeba ożywiać, że to jest bardzo dobra energia do tego, żeby tu posiedzieć, spotkać się z przyjaciółmi, z rodziną, ze znajomymi.
Tak, bo to jest centrum miasta, tutaj są ogródki, ludzie sobie siedzą, zajawka, otworzyli klomp, więc to też jest fajna sprawa.
No, jest pewnie jednym z najlepszych pomysłów, jakie można było wybrać. Jest tutaj dużo miejsca, można zmieścić tutaj dużo ludzi. W kinie byłoby nudniej.
Centrum to centrum, tak? Tutaj się ludzie gromadzą i myślę, że to jest idealne miejsce na takie przedsięwzięcia.
Myślę, że tak, że jest odpowiedni, bo przynajmniej młodzi ludzie, młodzi, starsi mogą w końcu wyjść gdzieś z domu, a nie tylko siedzieć w domu, bo jak to się mówi, w domu ludzie umierają.
Sam dobór lokalizacji tego przedsięwzięcia woła o pomstę do nieba, gdzie w zeszłym roku odbywało się to koło domku parkowego w parku i było moim zdaniem dużo lepiej.
Dobry pomysł, jest pełno ludzi, a główny rynek jest takim miejscem, że zbiera się bardzo dużo ludzi, jest dużo pubów, więc jest dobrze.
To jest właśnie kwestia, wydaje mi się, sporna, bo tak jak na przykład ja jeszcze należę do takiego pokolenia w miarę młodego, wydaje mi się, że tak, może to być dobre miejsce, jednakże trzeba brać pod uwagę, że tutaj mieszkają ludzie, również ludzie starsi i tak naprawdę może to nie jest centrum miasta, w którym ludzie mieszkają, są budynki mieszkalne, kamienice, może nie do końca, po prostu może to zakłócać spokój, zwłaszcza godzina 22, tak?
A jaki film chciałabyś zobaczyć w tym kinie letnim?
Jakiś horror.
Horror, a jaki tytuł konkretny?
Naznaczony 3.
Dziewczyny do wzięcia na pewno. Okazuje się, że wiele osób tego nie widziało, więc Dziewczyny do wzięcia polecam, tak.
Wiesz co, jak dla mnie Casablanca to jest trochę za ciężki film na kino letnie w Kaliszu.
Wiesz co, tytułów jest dużo, bo na pewno to jest Godfather.
O, obojętnie, stary. Cokolwiek z kina akcji, na przykład Surfujący naziści muszą umrzeć, albo Toksyczny mściciel. Są to klasyki amerykańskiego kina, których nie można pominąć.
Pierwsze, co musicie puścić, to Ojca Chrzestnego.
Nietykalni za tydzień są, to bym chciała zobaczyć.
Albo polskie ostatnio okazało się, że najlepszym polskim filmem jest Chłopacy nie płaczą. Bardzo ciekawe byłoby tutaj pokazanie go.
A jaki film chciałbyś zobaczyć?
Super zioło.
Ojejku.
Borat. Borat na pewno, Borat. Tak, Borat.
Myślę, że jakiś klasyk, na przykład Piękny Umysł.
Al Pacino jest najlepszy i Ojciec Chrzestny wygrywa. I chciałbym, żeby puścili Ojca Chrzestnego pierwszą, drugą, trzecią część.
A jaki film chciałbyś zobaczyć?
Ja? Szybcy i Wściekli 7.
Wiesz co, ja najchętniej bym obejrzał tutaj Bezsenność w Seattle.